Siema widzowie, z tej strony Kubuś! Dzisiaj jest fajny odcinek. Pijemy sobie herbatkę. Dajcie suba i lajka, bo to jest bardzo ważna rzecz. I tak. Czekajcie, coś tam widziałem. Coś tam. Jestem osoba! Musimy uciekać szybko. O, tak, tak, tak. Zrobimy, żeby się pogubił. Dobrze, dobrze. Szybko, bo nas goni! Woo! Idziemy! Dobra, let's go, let's go, let's go, let's go. Uuu, co tu się dzieje? Nie wiem, tu, tu, tu. Nie, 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 nie w tą stronę! Dobra, dobra, uciekamy! Widzowie, widzowie, widzowie. O, gdzież my jesteśmy? Nie wiem, co to jest za miejsce. Pierwszy raz takie widzę. Widzowie, dajcie suba i lajka. No to let's go, widzowie. Czuję się dzisiaj jak przystojniak, tylko trzeba troszeczkę poczekać. O. Co to jest z R? O nie, tylko nie to. Ale dobra. Co to jest w tej skrzynce? Tatuś! Widzowie, jeżeli jesteście starsi, wiecie, kto to jest tatuś, co nie? To jest taka fajna postać. Wiem, że na tym, wytnę to najwyżej, czekaj, czekaj, czekaj. Na społeczności napisałem, kto jest największym hejterem, a ty zagłosowaliście, że twój tatuś jest najgorszy. Ja nie wiem dlaczego, to jest najlepszy człowiek do tej pory. O, dobra, tutaj musimy wejść. O, schody jakieś są. Dobra, tu jakiś budynek się buduje. Jakby co tutaj, no, serwer inaczej teraz wygląda, bo nie rozpoznajecie, co nie? Więc, nie wiem, tutaj trzeba zrobić, o, robimy uga, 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 uga. Cześć! Długo się nie widzieliśmy, co nie?
Tak. No, dawno.
No.
Gdzie ja jestem?
No słuchaj, jesteś na moim serwerze Minecraft.
Czy nie ma tutaj Mariana? Mariusza?
Nie no właśnie, bo musisz zamieszkać najpierw.
Nie.
No ale nie, odrodzimy twojego Mariana, tylko chodź za mną. Pokażę ci, gdzie najlepiej zamieszkać.
Okej, idę, idę. O, ale fajne miasto, podoba mi się.
No, tutaj jest nasze, bo jakby tutaj jest ZR i Polska, co nie? I my się tutaj pijemy życie i o śmierć, więc no.
O.
Myślę, że najlepiej, żebyś zamieszkał, to jest te miejsce, ponieważ no, ładnie to wygląda, co nie?
A to jest, co to jest? Czemu to jest takie duże?
A to są klisy, takie góry, wiesz.
O, fajne.
Takie, ale takie no w Polsce, tylko że zamiast ry pisze się kry, k, k jakby, no.
Dobrze, że mnie odrodziłeś.
No, a jak tam było w niebie?
Tak fajnie. Spotkałem Mariusza, nie wiem czemu.
A no, pamiętasz te czasy, co nie?
No.
Dobra widzowie, razem z Tatusiem się żegnamy. Widzimy się kolejnym.
Zapraszam na serwer swojej macie IT.
Widzenia!
Pa!